O to, żeby było ułatwić budowę domów dla tych nie krezusów, tylko dla
Ale czemu 70, a nie 100?
Dlaczego? A dlaczego tylko dla tak?
pierwsze domy, dla niedrogie, żeby można było je szybko, bez kłopotów, bez formalności zbudować.
A dlaczego? A dlaczego? A to jeśli taka jest motywacja, to ona jest haniebna. Jeśli taka jest motywacja, to ona jest haniebna.
To jest ułatwienie dla młodych rodzin.
To jest dyskryminacja ludzi, którzy się Oczywiście, że tak.
A skąd? Tak, to 500 plus jest dyskryminacja.
Oczywiście, że tak, ale zaraz, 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 ale nie, ale pan już sobie kończył przez 10 minut swojej wypowiedzi, gadaliście i gadaliście, teraz, ale pan mi nie pomaga, pan mi przeszkadza.
Panie pośle, ja zachęcam, ja tylko ale dobrze, ale to ja panu pomogę, Ocena skutków regulacji, uzasadnienie do ustawy.
Czy pan próbuje tutaj odebrać głos panu...
Pan przeczyta.
Zostawcie dokończy to pytanie i oddajmy czas panu Sośnierzowi.
Chodzi o to, że w ustawie ma pan załącznik, ma pan kwestię uzasadnienia, niech pan to przeczyta. Miał pan ustawę, głosował pan dobrze, jakby pan się zapoznawał, tam ma pan to wszystko wyjaśnione.
Dobrze, na razie Konfederacji nie podoba się zbyt mały metraż domów.
To jest taka mała pomoc kolegi z Polonia.
Co jeszcze? Bo jeszcze był...
Ja się zapoznałem i nie ma tam nic, co by mnie przekonało do tego, że akurat 70 metrów to jest sensowne, a uzasadnienie, które pani poseł teraz podała, to jest kuriozalne w ogóle, haniebne i to byłoby ustawowa dyskryminacja.
Tak, ułatwianie polskim rodzinom budowę pierwszego domu to
Panie pośle, wkład własny do budowy
Nie,
jest
domu.
ja powiedziałem o czymś innym.
rzeczywiście haniebne.
Pani uzasadniła, dlaczego tylko niektórym chcemy uzasadnić, a nie ułatwić, a niektórym nie chcemy ułatwić.
Nie, ja o tym mówię, ja o tym mówię.
Jeśli świadomie jednym chcemy ułatwić, a drugim nie chcemy ułatwić, to jest to dyskryminacja, to jest haniebne.
Proszę pana, to jest ułatwienie procesu pozyskiwania mieszkań i domów dla rodzin, które nie mają dużo pieniędzy.
To jest...
To są zwykle pierwsze domy i to jest ułatwienie dla nich. Jeżeli uważa pan, że to kogokolwiek dyskryminuje, to niech się pan zastanowi,
Sama to pani powiedziała.
czy przypadkiem nie powinien bardzo wyraźnie powiedzieć
Mnie by nie przyszło do głowy takie głupie uzasadnienie, jakie pani wymyśliła.
swoim wyborcom, powiedzieć, że nie interesują pana polskie rodziny, młode rodziny, te, które chcą mieć pierwszy dom.
To pani je wymyśliła teraz, na poczekaniu być może, nie wiem.
Niech pan to powie, niech pan to powie do kamery. Nie interesuje mnie ułatwienie dla nich.
A skąd pani przyszło do głowy? A skąd pani przyszło do głowy? Pani jest mistrzynią w odwracaniu kota ogonem.
No przecież o tym.
To pani właśnie przed chwilą powiedziała, że
Ależ skąd? Ja panu mówię, dlaczego jest to ułatwienie. Pan robi z tego zarzut.
ja powiedziałem, że należy ułatwić wszystkim, a pani mówi, że chce ułatwiać tylko niektórym. Ja mówię, że to jest dyskryminacja, a pani mówi, a co pan ma przeciwko polskim rodzinom? Że to jest klasyczny kabaret polski, dlaczego chciałeś mnie zabić? No,
Nie, proszę pana, ale dobrze, już nie będę z panem teraz polemizować.
Panie pośle, dobrze, to jeszcze w ramach polityki
Wiadomo, o co chodzi Prawu i Sprawiedliwości. Nie bardzo
Generalnie
Morawieckiego mieszkalnictwa
wiadomo, o co chodzi Konfederacji.
to była
mieszkanie bez wkładu własnego. Czy to się panu podoba? Bank Gospodarstwa Krajowego będzie finansował
Nie, no to jest...